Czy można jakoś racjonalnie opanować lęk? Na przykład w sytuacji, gdy masz zaraz wyjść na scenę. Albo też za chwilę wejdziesz do gabinetu szefa i poprosisz go o podwyżkę. Albo masz przedstawić swoją wizję na spotkaniu firmowym. Możesz ten lęk zamienić w ekscytację. Jak to zrobić? Posłuchaj dzisiejszego odcinka. Witaj w kolejnym odcinku podcastu Slown. To przestrzeń, w której dzielę się wiedzą, sprawdzonymi narzędziami, inspiracjami, jak żyć lepiej w świecie, który momentami bywa bardzo wymagający. Lęk jest taką niewidzialną siłą, która potrafi powstrzymać przed odbyciem trudnej rozmowy z szefem, przed wystąpieniem publicznym, przed zrobieniem czegoś, co jest naszym marzeniem, twoim, moim. I to właśnie ten lęk sprawia, że tyle dobrych pomysłów, tyle idei wartych $1 000 000, albo i więcej, nigdy nie wyszło poza czyjąś głowę. Wielokrotnie mówiłam Ci, że możesz zhakować swój mózg. On jest trochę takim komputerem, nie zawsze nam sprzyja. I dzisiaj opowiem Ci o jednym z najpotężniejszych sposobów, jak to zrobić, aby ten okropny i paraliżujący lęk przetransformować w ekscytację. Z perspektywy Twojego ciała lęk i ekscytacja to niemal to samo. W obu przypadkach Twoje serce bije szybciej. Czujesz takie samo pobudzenie, a organizm wchodzi w taki stan gotowości, jakby coś się zaraz miało wydarzyć. I jest tu jedna różnica. Tą różnicą jest historia, którą opowiada w tym czasie Twój umysł. I na tym się zaraz skupimy. Gdy czujesz pobudzenie, a umysł mówi, zaraz wydarzy się coś wspaniałego, czujesz taką ekscytację. A gdy czujesz lęk, to pobudzenie również występuje, a twój umysł mówi ci wyraźnie: uwaga, zagrożenie. I czujesz lęk. To jest kluczowy mechanizm, który pokazuje, że masz wpływ na to, jak się będziesz czuć w trudnym momencie. Okej, wiemy, że czujemy to samo, ale w takim razie jak przerwać stary program i natychmiast nadać tej energii pobudzenia nowy kierunek. Możesz to zrobić, mówiąc sobie na głos lub w myślach: jestem podekscytowana. Wyobraź sobie sytuację. Masz zaraz wyjść do gabinetu szefa. Czujesz stres, ponieważ będziecie rozmawiać o podwyżce, na której ci bardzo zależy. I zamiast napędzać się i czuć, jak ten lęk przed rozmową wypełnia twoje ciało, zatrzymujesz się, robisz dwie rzeczy. Liczysz, a następnie mówisz: jestem podekscytowana, bo w końcu porozmawiam z szefem o podwyżce, na którą zasłużyłam. Albo masz zaraz wyjść na scenę i czujesz ten stres. I zamiast tego mówisz: jestem podekscytowana, bo zaraz wejdę na scenę i opowiem z pasją o moim projekcie. I za chwilę wyjaśnię Ci, dlaczego ten mechanizm jest tak skuteczny. Być może w tym momencie czujesz, że to jest trochę takie niewiarygodne. Ale uwierz mi, twój mózg jest tak skonstruowany, że bierze to całe pobudzenie w ciele, które do tej pory interpretował jako lęk i od razu je przekierowuje na nową, ekscytującą historię. On nie rozróżnia, co jest prawdą, a co nie. Jeżeli mówisz sobie pewne rzeczy, to on bierze to za pewnik. Jeżeli mówisz sobie, jestem beznadziejna, to mózg myśli sobie, no tak, ona jest beznadziejna. Ale jeśli powiesz sobie, dam radę, mam tyle kompetencji, aby zarządzać tym projektem, mózg powie, no ale rzeczywiście, ona da radę. W końcu to powiedziała. I tak samo jest w tej sytuacji. Jeśli mówisz, że jesteś podekscytowana, podekscytowany, to on od razu przekierowuje tą energię pobudzenia na zupełnie inne tory. Uruchamia przełącznik i mówi: okej, w takim razie to nie lęk, to jest ekscytacja. Przypomniałam sobie o tej metodzie kilka dni temu, gdy miałam okazję opowiadać trochę o swojej pracy i doświadczeniach zawodowych. Dlatego też nagrałam dzisiejszy podcast, bo ta metoda wielokrotnie ratowała mnie w trudnych sytuacjach. Pamiętam jedno z moich pierwszych dużych wystąpień na scenie. Byłam ogromnie zestresowana. Czułam, jak serce mi wali w piersi. Widziałam ten tłum. Osoba prowadząca konferencję już mnie zapowiadała. I wtedy ja, stojąc za kulisami, zamiast poddać się panice, zrobiłam trzy rzeczy. Po pierwsze, odliczyłam w głowie od 5 do 1. 5, 4, 3, 2, 1. Zrobiłam to, by przerwać pętlę lęku. Potem powiedziałam sobie, jestem podekscytowana.
bo zaraz zainspiruję tłum ludzi do tego, aby zaczęli świadomie zarządzać swoimi myślami. I zaczęłam wtedy myśleć o tej mojej wiedzy, którą mam do przekazania. O tych wszystkich rzeczach, które mogą spowodować, że te osoby, które są po drugiej stronie, poczują się lepiej w życiu. Dostaną wiedzę, która jest bardzo cenna. I na koniec, przed samym wyjściem na scenę, zrobiłam coś jeszcze. Uśmiechnęłam się. Uśmiech to kolejny potężny hak dla twojego mózgu. On nie rozróżnia, czy ty się śmiejesz naturalnie, czy wywołujesz ten uśmiech celowo, po prostu się uśmiechając. Sam ruch mięśni twarzy wysyła do niego sygnał: wszystko jest w porządku. Jest spokojnie. Ona się uśmiecha. Jesteśmy bezpieczni. Przecież by się nie uśmiechała, gdyby było zagrożenie. Tak właśnie działa mózg. Trochę jak komputer. Jest bardzo racjonalny. I mając jego mapę, możesz naprawdę świadomie wspierać się, gdy codzienność bywa wyzwaniem. A wracając do mojego występu, wyszłam na scenę i była to jedna z najlepszych prezentacji, jakie kiedykolwiek poprowadziłam. Po występie podeszło do mnie wiele osób rozemocjonowanych tym, co przekazałam, tym, czego się dowiedzieli. To było niesamowite. Pamiętaj, że masz ogromną moc do zmiany tego, co czujesz. I to jest twój wybór. Czy czujesz lęk, czy czujesz siłę sprawczą. I jeszcze jedno. To, w jaki sposób ze sobą rozmawiasz, ma ogromne znaczenie. To działa w każdym kierunku. Jeśli powiesz sobie w pracy, że ten projekt jest dla ciebie za trudny, to on będzie za trudny. A jeśli powiesz sobie, to jest wyzwanie, ale poradzę sobie z nim, to sobie z nim poradzisz. I jeśli czujesz, że sobie poradzisz, zaczynasz szukać sposobów, by sobie pomóc, a nie utwierdzać się w tym, że sobie nie poradzisz. Pamiętam takie zdjęcie, na którym widziałam dwóch mężczyzn. Jeden z nich mówił, podróż na Marsa jest niemożliwa. Drugi mówił, podróż na Marsa jest możliwa, to kwestia czasu. I pod tym zdjęciem był podpis: oboje mają rację. I tak właśnie jest. To, w jaki sposób rozwijasz historię w swojej głowie, karmiąc lęk, niepokój, brak wiary, czy też ekscytację, wiarę, energię do działania i radość, to jest dokładnie to, w jaki sposób projektujesz swoje życie. Na przykładzie lęku i pobudzenia, ekscytacji, na przykładzie wiary w to, że możesz coś zrobić i braku tej wiary.
Faktem jest, że nie masz pełnej kontroli nad tym, co się dzieje w życiu. Nie możesz wyłączyć negatywnych zdarzeń czy przestać całkowicie odczuwać lęk. Żyjemy na ziemi, to jest niemożliwe, ale możesz świadomie kierować swoją uwagą. I to właśnie tego z całego serca Ci życzę. I tak oto dotarliśmy do końca tego odcinka. Jestem niesamowicie podekscytowana, że jesteś tutaj i słuchasz tych słów. Jeśli ten podcast jest dla Ciebie wartościowy, pamiętaj proszę o jednej rzeczy. Zostaw komentarz, zaobserwuj mnie, zasubskrybuj ten kanał i daj znać w komentarzu, co myślisz o hakowaniu swojego mózgu. Jesteś team lęk czy team ekscytacja? I oczywiście zostaw serduszko, łapkę w górę. To taki prosty sposób, w ramach którego możesz podziękować mi za to, że tworzę te treści. Do usłyszenia za tydzień.